E, witam, Stanley Panama się kłania, a tu jest moje apartamentos, gdzie mieszkam. Także, żeby dla Państwa było wiadomo, jaka jest lokalizacja dla służb specjalnych, dla F, na F B I, C I A, F B I, K G B, A B W, C B S, A B C, C N B C, M S N B C. O, tu są tego, to jest to apartamentos w tej dżunglos. I tu w tych kwiatos. I tam jest sto, dwieście metrów, tam jest restauracja Italianos. Bardzo smaczno, strasznie dużo ludzi. Tam przed chwilą byłem na Espresso, na kawie. Następne pięćset metrów jest sklep Rej, bardzo fajnie, dosyć fajnie zaopatrzony. O, tu helado, buenas tardes, señor.
Buenas, buenas, buenas.
To jest helado, czyli lody sprzedaje. Czyli to ciosa lód taki ma, um, jak się nazywa po polsku, hebel. Hebluje lód i później ten lód zalewa jakimiś sokami i wtedy powstają tak zwane lody. O, a to znów te, te same dziewczyny idą, idą i się uśmiechają, chyba czują, że o czym tu rozmawiamy. Także tu są apartamentos, a tutaj ludzie czekają na P K S. Budka specjalna, dobrze, że, że murowana. Też jak w Polsce piszą różne tam, że kocham franie albo sranie i takie różne tego. Że... O. No i tutaj są góry. Na drugiej, po drugiej stronie jest Casa Mirapiosa. Casa Mirapiosa i Swiss, Swiss Guest House. O. To eine kleine Szwajcares. No, tu jest rów, w którym płynie woda. Tu jest droga, po której jeżdżą samochody. O! <laughs> A to jest taki Amerykanin gruby, wojskowy, który z żoną remontuje dom, który planują sprzedać, sprzedać i wrócić do Stanów, bo tam mają rodzinę. No także tu tego Casa Mirapiosa z budką strażnicą, tak jak Niemcy budowali, szwajcarska robota, precyzyjna. No, także tak to wygląda. Wracam z zakupów, muszę się śpieszyć, bo mi się te hamburgery się usmażą w tym plecaku, także ja już idę i zaszedłem na kawę, na, na Coca-Colę, także idę długo, a hamburgery w plecaku się smażą. No nic, Stanley Panama pozdrawia wszystkich, hasta la vista.